Sponsorem programu jest polska sieć sklepów Arhelan. w w w kropka arhelan kropka com kropka p l.
Dzisiaj zobaczymy, jak y, wszyscy tutaj zawodnicy mieszkają w pokojach i jak to wygląda od strony y, po treningach i po zajęciach. Teraz mamy y, chwilę relaksu, kiedy możemy się y, wykąpać. I każdego dnia po każdym treningu dwa razy jesteśmy nad jeziorem. O, niestety wszyscy uciekli już z basenu, ale zaraz go zobaczymy. Tutaj w tym basenie kąpią się ci, którzy się boją wody w jeziorze. Nie będę mówił, kto się tu kąpie, bo Pazdan by się obraził. Dobra. <laughs> Jest i on. Teraz, teraz się zbliża pora kolacji, więc troszkę muszę się ubrać i iść coś zjeść, coś znaleźć przyjemniejsze. Dobra. Do zobaczenia później. Witam Was ponownie. Cześć! Lat! Witam Was ponownie. Teraz idziemy na kolację. Jak widać, wszyscy musimy być jednakowo ubrani, bo tak przewiduje regulamin. Come on, idziemy zobaczyć, co jemy. Jedzenie jest naprawdę dobre. Można się najeść kiełbasy z cebulą, kaszanki i takich innych fajnych rzeczy. A tak na poważnie jedzenie jest bardzo dobre.
Coś chciałeś?
Jak każdy porządny profesjonalista nałożę sobie sałatkę. Właśnie skończyliśmy kolację. Widzimy tutaj lożę szyderców, która sobie siedzi i obserwuje, co się dzieje na mieście. Może pójdziemy teraz do maserów i zobaczymy, jak to wygląda od środka. Zapraszam.
Pewnie ktoś leży na leżance. Się z cichacza zakradniemy. O, patrzcie, nikogo nie ma. Chyba to będziemy musieli ten. Tu jest masernia. Jak widzimy, wszyscy zdrowi. Nikt się nie chce masować. Chyba każdy odpoczywa po kolacji w pokojach. To może zobaczymy, co się dzieje dalej. Teraz pójdziemy do kogoś do pokoju. Dobry pomysł jest odwiedzić Kima. Myślę, że kilka słów nam ciekawych może powiedzieć. Pokój dwójka. Idziemy. Hello, co? Dzień, do... Dzień dobry. Tu widzimy pokój naszych dwóch zawodników. Kim ogląda na wspólnej, ale w wersji koreańskiej. Kim? Mam do ciebie jedno pytanie. Co umiesz po polsku? Dzień dobry.
Dzień dobry.
I co jeszcze?
What?
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. Właśnie widzimy, jak kolega Kim mówi po polsku. Jala, Jala, w jakim języku rozmawiacie tutaj z Kimem?
Angielski.
Dobrze mówi po, dobrze mówisz po angielsku?
Ja tak.
A Kim?
Kim problem.
Kim?
Tylko po koreańsku.
Dzień dobry. Polish, Polish, speak Polish.
Jeszcze tam.
Dzień dobry.
Dzień dobry. And.
And?
Zobacz tam kim po angielsku.
Uh, smacznego.
Smacznego. Very good.
Yeah, and uh, do widzenia.
Do widzenia.
Cześć.
Goodbye. Cześć.
Cześć.
Co jeszcze?
Nie wiem, um, nie, podanie.
Podanie. Okej.
Nie, dom, słońce, pogoda, auto, sklep, noc, pada, miasto. Nie.
A jak widzimy, przez pół roku, pół roku Kim się sporo nauczył, więc y, duży szacunek. Y, ja umiem tylko liczyć do y, dziesięciu po koreańsku. Y, Ichi, ni, san, shi, go, roku, shichi, hachi, gyoju.
<laughs> No, no. Japan, Japan.
Japan? A, czyli umiem po japońsku.
Japan.
<laughs>
Baran
To jest rozkład dnia chyba Kima, tak?
Chyba. On to mówił wszystko. <laughs> Pada słońce, księżyc. Jarek, Jarek, przyjaciół ma wielu. Będzie... O, będzie strzyżenie. Tak. Idziemy na strzyżenie. Co tu robicie? Chłopaki. Jak widzimy, jest i fryzjer klubowy, który spełnia wiele funkcji nad, w tym zespole.
Jaka fryzura? Modna tego lata?
Na fantę.
A Jerzyk, Jerzyk. I jedziemy. Cyk, cyk. Po znajomości. Po znajomości pięćdziesiąt? Dobrze, to się zapisuję. Później przyjdę. Czy masz już kilku?
Nie, no.
Dobra, dobra. Idziemy dalej. I teraz pójdziemy do naszego pokoju, gdzie pewnie chłopaki grają w fifkę.
No on jest, nie? Obiektywny, no.
Mamy tutaj dwójeczkę zawodników, która rozgrywa...
No, także wiesz, no. Wjechali mi tutaj z kamerą jakąś, wiesz, nagrywają jakieś, nie, JagaTV, czy jakieś inne tam.
Nie, Kurier Bucz to jest.
Kurier Bucz? Golasso. Proszę cię.
I widzimy mecz.
Wiadomo, że kupi wygrywa, nie? Wiadomo.
Wiadomo, że kupił...
Ciekawe w co? No.
<laughs> Bayern z Manchesterem.
W... W gierki! W gierki wygrywa co najwyżej kupi.
A tu jak, jak zawsze są wielkie emocje.
No naprawdę, wjechali mi tu z kamerą, nie można gadać, nie?
Ko, ko Kupi rozmawia przez telefon i kon,
Wszystko, wszystko jest ten, nie?
kontakty musi utrzymać ze znajomymi. Nie będziemy im przeszkadzać chyba, idziemy, idziemy w miasto.
Słucham? Złodzieje!
Wywiady, tu są wywiady. Nie będziemy im przeszkadzać, pójdziemy dalej. Teraz podsłuchamy, czy tam nie ma trenerów i czy się nie naradzają.
No, cieszymy się z tej reformy.
Ha, nikogo nie ma. Wchodzimy tutaj. Gdzieś tu się zapalało światło. To jest nasza sala konferencyjna, w której spotykamy się dwa razy albo raz dziennie. Tutaj trener nam wpaja różne taktyki. Może tutaj pani zapytamy, jak się sprawują chłopcy z Jagiellonii.
Bardzo dobrze, nie narzekamy.
Czy, czy zawodnicy Jagiellonii sprawiają jakieś trudności wychowawcze? Żadnych.
Bardzo spokojni i grzeczni.
Ba- po nocach nie uciekają, nad ranem nie wracają?
Nie.
Jak widzimy, jest wszystko ok. Idziemy dalej. Teraz pójdziemy na wspólny spacer, bo mamy chwilę czasu.
Już nie powinni spać o tej godzinie.
Już powinni.
No właśnie, trener co na to?
Nic. Właśnie jesteśmy, właśnie jesteśmy na spacerze, widzimy, co się dzieje w Boszkowie. Jaka jest, jaka jest miła atmosfera, a my niestety musimy ciężko trenować, ale idziemy dalej. Sąsiadki nas,
Oddziałów bankowych.
sąsiadki z pobliskiego hotelu Go Go Chicken nas zaczepiają.
Jak widzimy w Boszkowie, pomimo że jest to y, może miejscowość mało znana, ale czym bliżej weekendu, tym można zaobserwować większy ruch na ulicach tej miejscowości. O, tu jest, tu jest kolega, też piłkarz, przyjechał na testy z U S A, ale dopiero jutro zobaczymy go w treningu. Teraz y, mamy chwilę zawsze dla, wieczorem dla siebie czasu, możemy się przejść na spacer, y, zobaczyć, co tutaj się dzieje w okolicy. Później y, kto chce, to idzie na dyskotekę, kto nie, to idzie spać. Rano wstajemy na trening i y, tutaj możemy zaobserwować nasze obiekty treningowe. Młot do trenowania siły, piłka do trenowania siły nóg. Możemy sprawdzić, kto jaką ma moc. Okazuje się, że trener Ryszard Jankowski jest jednym z lepszych w tym uderzeniu tej piłki. Tutaj jest grucha, <laughs> ale nie, nie wszyscy lubią w tą gruchę akurat walić.
Bo to nie jest, mówię, on nie będzie dopłatą do.
Tutaj są parasole, można się napić i schłodzić pod, pod wieczór. Dzisiaj akurat nikogo nie ma, ale czemu? Nie wiem. Idziemy dalej. <laughs>
Idzie pan z nami na spacerek?
Tak. Niestety teraz już muszę uciekać. Tam jest fajny klub na fali. Tam właśnie w tamtym kierunku zmierzają dziewczyny. Chyba ja tam pójdę. Trzymajcie się, cześć.
Sponsorem programu jest polska sieć sklepów Arhelan. w w w kropka arhelan kropka com kropka p l.